Let's travel. Mm-hmm. Let's travel.
Hej, prosto z Seszeli, a dokładnie z wyspy Praslin. Coś, o czym marzyłam od dawna i nigdy nie sądziłam, że kiedykolwiek uda mi się zrealizować to marzenie. Piękne plaże, egzotyka. Zapraszam do oglądania, bo warto.
Okej, właśnie zaczynamy naszą podróż do Coco de Mar. Spotkałam super dziewczynę na ławce, na parkingu, na przystanku koło hotelu.
Hallo allemaal, groetjes uit Nederland.
<laughs> No, thank you, sir.
<laughs> No.
Also, we going uh, together to Coco de Mar.
A więc wybieramy się do słynnego rezerwatu Vallée de Mai, gdzie rosną największe kokosy świata. Wstęp kosztuje jakieś trzysta pięćdziesiąt rupii seszelskich, czyli dwadzieścia pięć euro i dojechałyśmy tam autobusem.
Dobra, wejście przed Coco de Mar. Idziemy, zobaczymy, jak wygląda sprawa z biletem.
Yes, thank you.
Hakuna Matata, amigo.
And you?
I'm, I'm Hakuna Matata too. Dobra, zaczynamy. Droga wygląda imponująco. Wszędzie piękne palmy, dżungla. Niesamowicie. Pierwszy przystanek. Słynne kokosy. Zaraz się okaże, czy są takie duże, jak wszyscy mówią, czy, czy jednak nie. I oto one. A, rzeczywiście wyglądają jak... I tu przyjdzie cenzura? Nieźle. Wow. <laughs>
A tak w ogóle to wiedzieliście, że na Seszelach rosną właśnie największe kokosy świata? Ich waga może sięgać nawet do trzydziestu kilogramów i mają dość osobliwe kształty. To jest owoc żeński. Owoc męski osiąga nawet czterdzieści centymetrów i tak w sumie do dzisiaj nie wiadomo, jak dochodzi do zapylenia, ale na pewno jest to sprawa wiatru.
Mała wspinaczka wśród y, dżungli i kokosów. W sumie jaki cel nie wiadomo, ale idziemy zobaczyć, jak rosną te najsłynniejsze i największe kokosy na wyspie. Jak na ten moment ludzi nie za wiele. Z tego, co słyszałam, w grudniu jest y, więcej chętnych. No i co? Takie widoki.
Gorąco nieziemsko, jest gorąco nieziemsko, ale czego się nie robi dla pięknych widoków. W drogę.
Wszyscy ci, co byli na Seszelach, na pewno wiedzą, że Coco de Mer jest symbolem Seszeli. Jest ogólnie gatunkiem endem-, endemicznym i znajduje się nawet na pieczątce, która jest wbijana do paszportu. Niestety nie nagrałam przebitki z tego, ale pieczątka w paszporcie ma właśnie kształt owocu żeńskiego, tego kokosa. Tak w ogóle to ten owoc potrzebuje aż siedmiu lat, żeby osiągnąć pełną dojrzałość.
dwadzieścia kilo. dwadzieścia kilo żywego kokosa. Aż nie mogę go podnieść. Boże. Idziemy busem zatłoczonym jak nie wiem co.
Zit in een hele rustige bus.
You want something?
<laughs> No.
My God. Mama. Jeśli ktoś wam powie, że bus na Seszelach funkcjonuje, to zapomnijcie, nie funkcjonuje. Przyjeżdża opóźniony. Autobus, jak widać na załączonym obrazku, jest full.
A tu kolejny dzień i kolejna podróż. Tym razem ruszamy na sąsiednią wyspę La Digue, e, słynną właśnie z tych pięknych głazów i kamieni, k-, z którymi właśnie każdy kojarzy, e, Seszele. Można na nią dopłynąć promem, bilet można kupić na miejscu w przystani, ale najpierw przeprawa.
We going today to La Digue. It's crazy. Woo! Say something.
Ik ga straks overgeven. <laughs> I'm going to vomit. It's a very big ride.
Yeah.
Show them the ocean.
My God. Jesus Christ.
What?
Matko Boska. Buja nieźle. Okej, dotarliśmy do pierwszego celu. Wyspa Ladi. E, obok największych żółwiów świata. Żółwi, e, które mają sto lat. Widok jest, wow, imponujący. One są naprawdę wielkie.
I jako ciekawostkę dodam, że dorosłe żółwie mogą ważyć nawet dwieście pięćdziesiąt kilogramów i mierzyć ponad metr dwadzieścia długości. Prawdziwi rekordziści żyją nawet ponad sto pięćdziesiąt lat, a jeden osobnik, Jonathan, żółw, y, z wyspy Helena, żyje już ponad około sto dziewięćdziesiąt lat. Niesamowite. Jako ciekawostkę muszę dodać, że żółwie te są takimi jakby symbolami Seszeli i bardzo często traktowane są jak narodowe skarby. Żyją obok ludzi niczym psy czy koty. Niesamowite. Super, cieszę się, że udało mi się w ogóle spotkać. Był to już mój plan poniekąd podczas podróży na Zanzibar, ale niestety pogoda nie sprzyjała i padający deszcz uniemożliwił mi spotkanie z tymi zwierzakami. No i kolejne instagramowe miejsce. Plaża Anse Source d'Arge na La Digue, o ile dobrze to wymawiam. Ogólnie to nie przypadek, że, y, na Seszelach wszystko brzmi francusko, gdyż są to pozostałości po kolonizacji Francuzów. No ale wracając do tematów, e, są to najbardziej znane plaże, właśnie słynne z tych grafitowych głazów o fantazyjnych kształtach. Plaża leży na terenie dawnej plantacji wanilii i kokosów. E, wstęp na plażę kosztuje jakieś sto pięćdziesiąt rupii seszelskich i w przeliczeniu na euro wychodzi jakieś dwanaście, dwanaście euro. Ale na szczęście bilet ważny jest cały dzień, można sobie zwiedzać, chodzić. No widoki są imponujące, w ogóle te kamienie wyglądają tak niesamowicie, nierealnie. Jeżeli się tego nie zobaczy, to, to się raczej nie uwierzy.
Hola. How much for coconut? Yes. How much?
Kolor tej wody jest po prostu oszałamiający. Coś pięknego. Dla takich chwil warto podróżować, warto żyć. Cudownie. Co tutaj w ogóle się dzieje? Taki kadr i to na Seszelach. Nawet żółwie mają chwilę intymności. Cudowna, cudowna jest ta natura.
To sobie przeprowadzam.
Kolejne ujęcia już z wyspy Praslin. Jest to wyspa, na której spędziłam najwięcej czasu. To tam właśnie znajdował się mój hotel. I moim zdaniem najpiękniejsza plaża to Anse Lazio. Coś pięknego. Cudowne palmy dotykające wody, błękit, błękit oceanu, ale takie widoki są praktycznie wszędzie. Jednak plaża dokładnie ta skradła moje serce. Mm, można się tam dostać autobusem. W ogóle nie wspomniałam o tym, jak łatwe jest poruszanie się ogólnie po Seszelach. Już na lotnisku można sobie wykupić kartę, na przykład doładowaną za dziesięć euro i jeździć nią bodajże cztery czy pięć dni bez ograniczeń. A nawet jeżeli ktoś nie zakupi takiej karty, to widziałam, że w hotelu, w którym ja się bynajmniej zatrzymałam, można było dostać taką kartę i doładować sobie taką kwotą, jaką się chciało. Czyli jakiś euro, dwa. Ogólnie przejazd kosztuje nawet niecałe euro. I to jest właśnie dobre na tej wyspie, że gdziekolwiek chcecie dojechać, nie ma z tym problemu. Jedyny problem to to, czy autobus przyjedzie punktualnie i, i czy nie będzie pełny. Ale jest to naprawdę super rozwiązane.
Wyspa Pralin, Praslin, plaża La Digue. Tutaj wszystko brzmi francusko. Nie jest to przypadek, gdyż y, Seszele były skolonizowane przez Francuzów. Następnie przybyli tutaj Brytyjczycy, jednak jak widać akcent francuski pozostał do dzisiaj. Choć mieszkańcy mówią swoim własnym językiem, to bardzo łatwo jest się tutaj dogadać po angielsku. Praktycznie jest to drugi język, ale z tego co czytałam, w szkołach uczy się elementów, elementów jakiejś części francuskiego, gdyż na, na wyspie nadal pozostały francuskie nazwy. Z tego co, z tego co zauważyłam, rano woda, a więc morze jest zdecydowanie dalej. Im później, tym jest większy przypływ.
A morze dzisiaj jest niespokojne. No nieźle, nieźle. Nie idzie przejść na drugą stronę, ale może, może jakoś się uda. Na razie nie jest to takie easy. Piaseczek bialutki, raj na ziemi. Co parę metrów kokos bar. E, kokosa można kupić za sto rupii seszelskich. No nie jest to mało, gdyż w przeliczeniu na euro jakieś sześć euro, za małego kokosa pięćdziesiąt, a gdzieniegdzie widziałam siedemdziesiąt pięć rupii. Ogólnie wyspa nie należy do najtańszych, ale jeżeli chodzi o jedzenie, bardzo popularną formą jest, e, take and away, czyli bierzesz i kupujesz, zamawiasz i bierzesz na wynos. To jest najpopularniejsza forma i nawet mieszkańcy w ten sposób zamawiają. Jeżeli by się chciało zjeść na miejscu, jest ekstra prowizja.
I jako ciekawostkę dodam, że wyspa jest bardzo czysta. Muszę powiedzieć, że mieszkańcy dbają. Jest to coś raczej niespotykanego w krajach afrykańskich. Już nieraz widziałam tony plastików w innych miejscach, a tutaj czegoś takiego nie ma. Ogólnie na tą plażę można dostać się autobusem. Jako ciekawostkę też dodam, że yy, wyspa ma super zorganizowaną taką sieć połączeń autobusowych. Praktycznie wszędzie, do każdego jednego zakamarka, zakątka dojedzie się autobusem i koszt nie jest jakiś wygórowany, bo jest to w granicach jednego euro. Nieważne jak długi odcinek się jedzie. Jedyny problem to, czy autobus przyjedzie punktualnie, a jak już przyjedzie, to czy nie będzie pełny, bo forma takiego podróżowania jest bardzo popularna i zauważyłam, że turyści y, korzystają bardzo chętnie z takich miejskich autobusów. Mój pobyt na Seszelach, na wyspie Praslin, zaplanowałam w tak zwanym niskim sezonie turystycznym. Y, ogólnie sezon wysoki to czas naszej zimy, czyli grudzień, styczeń i wtedy są tam tłumy. Jak widać, plaże są puste, pogoda jest super, ok. Na tym filmiku może są chmury, ale zapewniam, że jest turbo gorąco. Każdego dnia było ponad czterdzieści stopni. No tutaj akurat się zachmurzyło, ale mimo wszystko pogoda bardzo dopisuje.
Seszele są dosyć drogim kierunkiem i wybierając takie okresy poza sezonem można jednak troszkę przyoszczędzić. Bardzo piękny kierunek, jak widać plaże puste. Można korzystać. Cudowne miejsce. Każda jedna plaża ma swoje jakieś tam magiczne, magiczny vibe. Każda jedna wygląda pięknie, ale tak jak wspomniałam, moim faworytem jest Anse Lazio. A tak w ogóle chciałabym dodać i zaznaczyć, że mieszkańcy wyspy są bardzo, bardzo, ale to bardzo serdeczni i przyjaźni. Widać, że lubią turystów. Jeżeli się zgubisz albo twój autobus odjedzie, bardzo chętnie zaproponują ci podwózkę, wskażą drogę i nie chcą za to w ogóle żadnych pieniędzy. Coś niesamowitego w dzisiejszych czasach.
Nie jest lekko. Morze o tej porze jest, morze, ocean, nawet nie wiem, jest dość wzburzone. Czas na busa, o ile przyjedzie. Sytuacja sprzed paru minut. Bus się zatrzymał, wysiadła jedna osoba, chciałam wejść i niestety bus odjechał. I tyle było z mojej przejażdżki. Dopiero udało się wsiąść i zajechać następnym. A więc jeżeli liczycie na busa, trzeba, trzeba się nastawić luzacko, tak jak mieszkańcy. Nie ma tutaj typowego rozkładu jazdy, godzin, grafiku. Przyjęło się, że mniej więcej co godzinę, co pół albo co czterdzieści pięć minut jest odjazd z wyspy Anse Lazio do mojego hotelu. Są jakieś trzy cztery przystanki. Ostatni bus jedzie bodajże o piątej, więc zostało nie za wiele czasu, ale trudno. Jeżeli się nie uda, jest to ostatni bus. Chciałam wrócić wcześniej, ale plaża mnie tak zachwyciła, że zostałam jednak godzinę dłużej. A więc jeżeli bus nie przyjedzie, a tak się zdarzyło w poniedziałek, kiedy jechałam do rezerwatu Vallée de Mai, no to czeka mnie mała przechadzka, mały spacer.